Dzień dobry moi drodzy. Ostatni film w tym starym roku. I chciałem tutaj wrócić do tych uchwytów silnika, bo ostatnio właśnie tutaj żeśmy wam pokazywali, że tamte uchwyty nie pasowały i nie wiedzieliśmy, jakiej firmy są e, uchwyty. Tutaj teraz mamy zamontowane uchwyty Duellsa. One są o grubości bodajże chyba pięciu czy sześciu milimetrów.
Sześć.
sześciu. sześć milimetrów mają. Pasują tutaj elegancko. Tomek już tutaj wszystko ma y, złożone. Także tutaj chciałem właśnie takie sprostowanie y, zamieścić, że odnośnie tych uchwytów Duellsa to one naprawdę tutaj elegancko pasują. Kolejną taką kwestią jest y, tutaj ta nóżka kopniaka. U mnie też najprawdopodobniej ona będzie wymieniona. I dlaczego teraz?
Teraz pokażę tą starą jeszcze.
O, Tomek zaraz poszuka tutaj tą starą, a ja wam tutaj pokażę, jak ta wygląda. Ona jest produkcji M Z A. Nie wiem, czy będziecie tutaj to widzieć. O, czy to będzie dobrze widać. Jest tutaj taki znaczek M Z A. I chodzi o to, że... O, Tomek tu pokaże, o co chodzi.
Nóżka po zamknięciu zamyka się o tak i potrafi walnąć w lakier, uszkodzić kapę.
Po, tutaj ten kapę po, filtra powietrza.
A nie, ona powinna dojść dotąd, a nie.
A to jest stara oryginalna, czy to jest jakaś...
To jest stara już replika i do tego raczej kiepska, bo tutaj jest źle wykonany otwór, co do dzisiaj robią, w tej chwili sprzedają te tanie, wszystkie mają przesunięty w osi otwór i przez to kliny nigdy nie pasują. Niekiedy jest tak, że po prostu trzeba wałek naspawać, żeby cokolwiek z takiej nóżki zrobić.
No. Także ta M Z A tutaj jest, można powiedzieć, bardzo dobrze, bardzo ładnie wykonana, bo już po prostu nie, nie dochodzi tak daleko tutaj.
No i jakość chromu też jest lepsza.
No i jest bardzo ładna w chromie. A koszt takiej, takiej, takiej nóżki to nie wiem, to już byście musieli sobie tam sprawdzić.
Powyżej stu złotych na pewno, ale do sto pięćdziesiąt już chyba teraz.
Powyżej stu złotych, tak?
Nie jestem pewien, nie powiem na pewno.
No, tak jak tam mówię, to by, byście musieli sobie sprawdzić. Uchwyty silnika to tam są y, kwoty rzędu chyba tam poniżej dwieście złotych, sto osiemdziesiąt, coś takiego. To by trzeba było też zobaczyć, bo to z tymi cenami też różnie.
To z Duellsa to zależy, kto sprzedaje, no bo wiadomo, różne marże są, różne.
Dokładnie, no każdy chce, jak to się mówi, zarobić, nie?